Powiem Wam, widzowie, jedną rzecz. Nagrywałem wiele materiałów z różnymi osobami, były to osoby naprawdę już ogólnie w Polsce znane. Ale tutaj mogę powiedzieć w 100%. Rozmawiam z legendą polskiego darta. Dzisiaj w Szybkich Strzałach moim gościem jest Aleksandra Grzesik-Żyłka, pięciokrotna mistrzyni Polski. Witam Cię serdecznie.
Cześć Kacper, witam wszystkich.
Ola, zasady są proste, bo się przyznałaś, że jesteś fanem kanału. Odpowiadamy tak lub nie. Ewentualnie raz możemy użyć pomidora na całą naszą zabawę. Oczywiście możesz też tutaj swoje pytanie, że tak powiem, odpowiedź swoją przedłużyć. I ostatnie parę pytań będziesz musiała dokończyć moje zdanie. Gotowa?
Jasna sprawa.
Widzowie, wy oczywiście słyszycie już muzykę, żebyśmy tutaj my weszli w klimat, a my lecimy z pytaniami. Gdyby ktoś mi powiedział, że po przerwie wrócę na taki poziom, odpowiedziałabym:
Nie wiem, pewnie odpowiedziałabym, że nie wiem, a udało się, ale to też pewnie dzięki mojej determinacji, bo ja, że tak powiem, odsuwając moją karierę na bok, zrobiłam to bez najmniejszego żalu. Chciałam mieć rodzinę i wiedziałam, z czym to się wiąże. Wiedziałam, że jeżeli będę chciała wrócić, to po prostu to zrobię. No i udało się.
ostatni wygrany tytuł znaczył dla mnie wiele.
Tak, kurczę, ten rok w ogóle gdzieś pod skórą, dużo osób mnie pytało o emocje, były niesamowite i ja gdzieś pod skórą już czułam, że ten rok może być dla mnie wyjątkowy. Nie przypuszczałam, że się aż w taki sposób to wszystko poukłada. Po 10 latach zdobyć kolejny tytuł, gdzie wtedy 10 lat temu to był mój czwarty tytuł, w kolejnym roku też, że tak powiem, otarłam się o ten tytuł, bo było bardzo blisko, bo grałam finał. Więc po 10 latach piąty tytuł Polski, tak, tak, bardzo jestem szczęśliwa <laughs> do tej pory.
Przyznaję, że za kulisami puściły mnie emocje.
Tak, tak było. Tak, poleciała mi łezka, <laughs> nie ukrywam tego.
Pytanie, które musiało się pojawić. Jestem najlepszą darterką w historii polskiego darta.
Chyba nie, ja siebie tak nie postrzegam. Myślę, że pokazałam, dużo osiągnęłam, to jest też wynik mojej pracy, tego ile włożyłam w treningi, w przygotowania, ale nie, myślę, że nie, ponieważ jest sporo zawodniczek teraz, sport nasz żeński rozwija się cały czas, idzie w dobrym kierunku. Ja na przestrzeni tych lat, nawet po tej przerwie kilkuletniej, po której wróciłam do grania, to widziałam dosyć wyraźnie, że ten poziom skoczył, co mnie bardzo też cieszy. Więc nie, jestem gdzieś w czołówce, ale nie uważam się za najlepszą. <laughs>
Ale w swoim prime byłam nie do pokonania.
No tak, ja też jestem osobą cierpliwą i potrafię czekać na rezultaty, więc gdzieś to się później przekłada na te moje wyniki. Jestem wyciszona, nie widać po mnie emocji, więc to działa na moją korzyść i no tak, jak sobie już coś postanowię, to konsekwentnie dążę do celu.
W powrocie bardzo pomógł mi mój mąż.
No tak, oczywiście. Pierwsze koty za płoty, że tak powiem, jeszcze z dzieciakami małymi, no to było wyzwanie dla nas, ponieważ czy zorganizowanie opieki, czy po prostu dzieciaki też z nami jeździły na turnieje, jak byli młodsi i dawały się jeszcze utrzymać na przykład na rękach albo gdzieś tam w łóżeczku, żeby nic im się złego nie stało w końcu. Tak, Adrian bardzo dużo mi pomógł, przede wszystkim mobilizował mnie do tego, żebym w końcu stanęła do tej tarczy, umęczona po całym dniu, ale tak, zaczęłam rzucać, zaczęłam jeździć na turnieje, dzięki niemu też zaczęliśmy tu lokalnie grać Puchary Polski. To był właśnie taki pierwszy krok, żeby wrócić w ogóle, wyrwać się z tych pieluch, z tego domu. No i tak to poszło, tak, zaczęły się Puchary Polski, zaczęłam grać bardziej regularnie, starałam się trenować w domu, no i właśnie gdzieś się przełamałam i wróciłam, tak, w końcu wróciłam po kilku latach.
Dużą motywacją są moje dzieci.
Oj tak, tak. Muszę się przyznać szczerze, że stojąc właśnie na podium, tak jak trzymałam ten puchar za Mistrzostwo Polski, to miałam ich przed oczami i wiedziałam, jak się będą cieszyć, jeżeli to trofeum już przywiozę do domu, postawię na stole, bo zawsze tak właśnie robimy, gdzie wracając gdzieś tam późnym wieczorem albo w nocy, zostawiam moje trofeum na stole kuchennym i oni rano wstają, mówią: wow, mama, gdzie my to postawimy?
<laughs> Gdzie my to postawimy?
<laughs>
Zdobyłam w darcie wszystko. Teraz czas na śrubowanie rekordów.
Tak, no chciałabym podzielić się ze wszystkimi jakąś mega informacją, że zamierzam jeździć za granicę i gdzieś tą poprzeczkę podnosić, tak, w jakiejś może niezbyt dalekiej przyszłości jak najbardziej, ale na tą chwilę koncentruję się, żeby być tu i teraz, czyli będę się starała tą moją formę budować nadal małymi kroczkami, ponieważ dla mnie rodzina też jest bardzo ważna, dzieciaki są jeszcze w takim wieku, że mnie potrzebują, więc chcę wykorzystać ten czas, żeby być przy nich. Później jak już nie będą mnie potrzebować za kilka lat, będą na tyle samodzielni, to może właśnie będzie ten czas, żebym ja gdzieś dalej ruszyła. No i coś zaczęła więcej działać. Na tą chwilę jak najbardziej tutaj nasze podwórko tu na terenie Polski, oczywiście walka o kadrę.
Ale tak, bardziej tutaj stacjonarnie jednak wyobrażam sobie ten kolejny sezon.
Przyjdzie czas, aby powiedzieć basta.
Z dartem?
Tak.
Wydaje mi się, że może się to nie udać, dlatego że Nikodem ma straszną zajawkę na rzucanie.
<laughs>
Jejku, on jest niesamowity, on rano potrafi wstać i przed przedszkolem po prostu rzuca do tarczy. Czasami rzuca więcej niż ja, niż Adrian. Więc myślę, że on nam raczej nie odpuści, że ten dart nie zniknie z naszego życia. Mało tego, ja dzięki temu sportowi poznałam mojego męża i tak żeśmy sobie wtedy obiecali, że dart gdzieś zawsze będzie zajmował szczególne miejsce w naszym życiu, w naszej rodzinie. No i póki co to się sprawdza i myślę, że nawet jak gdzieś będziemy tam dziadkami, to gdzieś jednak, zresztą nie pozbędziemy się pucharów, nie pozbędziemy się tych wszystkich pamiątek z tego okresu, więc chyba tak się nie zdarzy, żeby dart zniknął z naszego życia.
A propos Adriana, jestem w stanie pokonać Adriana, mojego męża.
No tak, zdarzało mi się.
<laughs>
Może nie za często, ale tak, czasami trenując, to jest fajne, że na przykład my mamy taką możliwość, żeby trenować sobie razem w domu. To jest bardzo fajne, no bo nie wszyscy mogą tak robić, nie wszyscy właśnie, nie wszystkie małżeństwa są darterskie, tak? Tych małżeństw jest relatywnie dużo mniej niż tych drugich, więc ja się cieszę, że mam taką możliwość tutaj trenowania z mężem. I tak, zdarzało mi się wygrywać i czasami też żeśmy sobie takie mecze robili naprawdę na wysokim poziomie i było widać tą zaciętość, mimo że się kochamy, to było widać, że ta rywalizacja była na takim naprawdę porządnym poziomie, można powiedzieć, tak, z takim zacięciem.
Powiem więcej, gdyby podczas Mistrzostw Polski byłby turniej mieszany, to byśmy go wygrali.
Z Adrianem?
Tak. <laughs>
A to ciekawe pytanie, Kacper, zaskoczyłeś mnie. Nie wiem. Tak, to chyba będzie właściwa odpowiedź, nie wiem. Pewnie byśmy się starali, ale jakby się to ułożyło, to nie mam pojęcia.
Okej. Jest zawodniczka, która może wygrać więcej ode mnie tytułów.
No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Mistrza Polski.
Dziewczyny są bardzo ambitne, zresztą przykładają się do tego i trenują w domu, bo przyznam szczerze, jak zaczynałam grać w lotki, to treningi w domu nie były zbyt popularne. Bardziej, znaczy mężczyźni wiadomo, oni mają troszkę inną mentalność, ale tak jak rozmawiałam z zawodniczkami te 10 lat temu, to treningiem było branie udziału w turnieju, czyli na przykład jeżeli ktoś regularnie gdzieś tam grał w turniejach lokalnych, plus jakieś drużynówki weekendowe, czy jakieś, nie wiem, półtorówki tak zwane, czyli jakieś turnieje o wyższej randze, ale też weekendowe gdzieś w okolicy lokalnie, To było traktowane jako trening. Z biegiem czasu to ewaluowało i dziewczyny teraz poświęcają czas też w domu. I to jest fajne, bo widać od razu efekty, więc tak, myślę, że jeżeli ktoś naprawdę będzie chciał osiągnąć ten cel, to myślę, że ma szansę, tak. Ja oczywiście też nie będę odpuszczać i też będę walczyła, <laughs> więc tutaj trzeba będzie się zmierzyć, ale tak, jak najbardziej dziewczyny mają potencjał w Polsce.
No, 4 tytuły ma Karolina Podgórska, także też będzie na pewno walczyła o ten następny tytuł.
Dokładnie.
Pięknie patrzy się, jak powstał specjalny tour dla pań w Polskiej Organizacji Darta.
No tak, tak, oczywiście. Mnie to bardzo cieszy. Mój mąż zawsze był zagorzałym orędownikiem darta kobiecego, starał się go promować, no bo wiadomo, nas, kobiet grających, jest relatywnie dużo mniej niż mężczyzn, z oczywistego punktu oczywiście, powodu, ale tak, jak najbardziej to cieszy i mam nadzieję, że to wszystko będzie szło w dobrym kierunku.
Kiedyś byłoby to nie do pomyślenia.
Tak, myślę, że tak, bo kiedyś jednak byłyśmy traktowane tak bardziej marginalnie. No niestety tak to było. Kobieta nie stawiała zbytnio oporu podczas meczu, więc grałyśmy sobie, nikomu żeśmy za bardzo nie przeszkadzały, ale tak, ale też nie szedł za tym jakiś szacunek czy respekt.
Ostatnie takie pytanie. Dart kobiecy w Polsce się rozwija.
No tak, oczywiście, to już o tym wspomniałam wcześniej, widać progres. To jest fajne, ponieważ jak któraś z zawodniczek wskakuje na jakiś swój naprawdę taki mega turbo fajny poziom, ciągnie za sobą pozostałe, bo to daje kopa do tego, żeby trenować, żeby spróbować sprostać tym wymaganiom, no i zmierzyć się i żeby w końcu z tą zawodniczką wygrać. No tak następuje ten progres, ten skok.
Czas na pytania, które musisz dokończyć moje zdanie. Aktualnie gram lotkami.
Ojejku, zastrzeliłaś mnie. 22 gramy to są lotki Red Dragona na pewno, jeszcze mojego starego sponsora. Jestem w ogóle bardzo przywiązana do sprzętu, nie zmieniam, nie kombinuję, więc te lotki są już naprawdę ze mną bardzo długo.
Darterska idolka.
Idolka. Kiedyś byłam zafascynowana bardzo, bardzo Anastazją Dobromysłową, zwłaszcza w tym okresie, gdzie ona zaczęła grać z chłopakami właśnie w PDC. Bardzo mi się podobała jej technika rzutu, ułożenie ręki. Na tą chwilę na przykład uwielbiam Ditę Hedman, uważam, że to jest prawdziwa true lady, tak, i serce darta. Bardzo ją lubię, znamy się osobiście, więc to tym bardziej. Kiedyś to były osoby, które mogłam zobaczyć tylko, nie wiem, na ekranie. Później jak zaczęłam wyjeżdżać na turnieje międzynarodowe, na kadrę, Poznałyśmy się i to naprawdę było dla mnie mega przeżycie, więc bardzo, bardzo szanuję Ditę. No a teraz młode pokolenie, które dochodzi do głosu, czyli Bo też jest przesympatyczną dziewczyną i to, co robi przy tarczy, no to naprawdę czapki z głów. <laughs>
Ciekawostka jest taka, że my chwilę, dzień po tym, jak wygrała Challenge Toura, to nagrywamy.
Tak.
Pierwszy turniej wygrany, który przychodzi mi do głowy.
Wygrany turniej. Ojejku, trochę ich było i powiem Ci, nie wiem, czy mam jakiś swój ulubiony tak na bieżąco, no to największe emocje towarzyszyły mi właśnie podczas tego piątego tytułu Mistrzostw Polski. Pierwszy wygrany turniej, jejku, wiem, że zaczynałam jeszcze na maszynach, ale nic mi nie przychodzi do głowy, Kacper, czarna dziura.
<laughs> Okej, może sobie przypomnieć do końca.
Może sobie przypomnę, tak, może coś mi jeszcze wpadnie.
<laughs> Najlepiej debla gra mi się z...
A, oczywiście z Olą Białecką na ten moment, ale moja historia debli zaczynała się od gry właśnie z Karoliną Ratajską, z którą miałyśmy pierwsze swoje sukcesy. Później na dłużej, na kilka lat związałam się w parach właśnie deblowych z Jolą Rzepką. Obie dziewczyny też bardzo serdecznie pozdrawiam. Z wiadomych względów no, zaczęłyśmy znikać troszkę z tej sceny darterskiej, więc po moim powrocie, po tej dłuższej przerwie, tak się złożyło, że miałam okazję właśnie zagrać z Olą. Ola jest młodą zawodniczką, słucha tego, co się do niej mówi, była chętna na to, żeby troszkę rzeczy, że tak powiem, ode mnie przejąć. Podpowiadam jej niektóre kwestie i jakoś tak się poskładało, że no dobrze nam się gra, o czym chyba też świadczą nasze sukcesy. Od dłuższego czasu naprawdę tych trofeów za deble przybywa u mnie w domu.
Tak. Oczywiście wszystkie panie pozdrawiamy. Wyjazd za granicę darterski, który pierwszy przychodzi mi do głowy.
Ojejku, to był fajny wyjazd. Pamiętam wtedy jeszcze na turniej Winmau, który odbywał się w Hull w Anglii. I tak, pierwszy raz wtedy dołączyłam do grupy, która wywalczyła kadrę i miała nominację i wtedy też jakoś awansem, już nie pamiętam dokładnie jak to było, ale poleciałam do tej Anglii i pamiętam, że spałam w takim małym pensjonacie, w którym na śniadaniu właśnie spotkałam Ditę i Pola. Byłam po prostu przerażona rano, bo nie wiedziałam, jak się odezwać, jak zagadać i w ogóle. I musiałam tam przejść kawałek z tego mojego miejsca, w którym spałam, właśnie do Ibisa, gdzie tam razem mieliśmy później się udać na tą salę gier.
I była to niesamowita sytuacja, pozdrawiam od razu Radzia Szagańskiego, gdzie stoję sobie na światłach, czekam na zielone i ni z gruszki, ni z pietruszki słyszę, cześć Olka, nie?
<laughs>
I się tak odwracam i patrzę, Radek Szagański. Ja oczywiście jeszcze go wtedy nie znałam, znaczy może znałam go z nazwiska, ale nie znałam go personalnie, on już gdzieś tam mnie kojarzył. I właśnie tak się zaczęła nasza znajomość na ulicy w Hull, tak? Ale rozładował gdzieś to napięcie, od razu się uśmiechnęłam, zaczęliśmy gadać i gdzieś właśnie to moje takie przerażenie zniknęło, nie? Że jestem tam sama, muszę się gdzieś przemieszczać i tak, to był jeden naprawdę z najfajniejszych wyjazdów wtedy.
Najlepsza darterska przyjaciółka.
Darterska przyjaciółka. Mam bardzo wiele dobrych znajomych. Wiadomo, jak to jest z przyjaciółmi, nie każdego da się nazwać przyjacielem, tak? Nie wiem, czy mam taką osobę. Bardzo dużo takich rozmów przeprowadziłam z Jolą jednak Rzepką. Zresztą do tej pory mamy bardzo dobry kontakt, staramy się spotykać też regularnie, czy dzwonić do siebie, więc jeżeli chodzi o takie kwestie czysto darterskie, to tak, to tutaj Jolanta. <laughs>
Cel na 2025 rok.
Wiedziałam, że padnie to pytanie i przyznam szczerze, że troszkę nad nim myślałam. No
Oczywiście ja pytań nie wysyłam, jakbyście się pytali widzowie, spokojnie.
tak, nie było przecieku, tak jak na maturze, nie miałam wcześniej pytań, żeby się kompletnie przygotować do egzaminu.
<laughs>
Nie no, Kacper, no wiesz, no, gdybym powiedziała inaczej, to bym skłamała, tak? Będę próbowała obronić tytuł, bo to jest normalne, prawda? Po takiej przerwie spróbuję się przygotować najlepiej jak potrafię, jak wyjdzie, to zobaczymy w czerwcu. Ale taki cel na ten sezon to tak jak powiedziałam, tutaj gdzieś tą formę nadal ciągnąć, wyrabiać sobie tą systematyczność, może tak jak powiedziałeś, jakieś kolejne kroczki czy rekordy na tarczy, bo to jest naprawdę bardzo miłe doświadczenie, jeżeli masz na koncie właśnie taką turniejową Big Fish albo nie wiem, jeszcze jakiś inny fajny wybryk.
Dziewiątą od razu, to się będziemy ten.
Tak, dziewiątą, to by było w ogóle super, ale tak, trzeba sobie stawiać te cele, mieć marzenia i je po prostu realizować, bo to nas wtedy ciągnie do przodu, daje nam kopa.
<laughs>
Więc tak, budowanie formy i tutaj przygotowanie do obrony tego tytułu.
Geneza cukierka.
O, to jest też fajny temat. Tak, zostałam cukiereczkiem kupę lat temu, już może nie pamiętam, który to był rok, prawdopodobnie to był 2000, Ósmy albo dziewiąty rok. W każdym bądź razie grałam jeszcze wtedy na automatach w darta elektronicznego. No i tak się złożyło, że wygrałam nominację jako kobieta, wygrałam tam turniej, żeby jechać z chłopakami na EDU, tak zwany, do Luksemburga. No i wtedy jechało trzech zawodników, jedna zawodniczka i Sasza, zwany Arkadiuszem Niekraszem, który z Wrocławia, że tak powiem, wdrażał mnie wtedy w tajniki darta. Tak sobie jedziemy w tym aucie we czwórkę i tak mówi, nie no kurczę, jesteś jedna, no rodzynek to tak nie za bardzo pasuje, zostaniesz cukiereczkiem. I w sumie tak się przyjęła, że właściwie wróciliśmy z tego turnieju i cukiereczek, cukiereczek i tak zostało właśnie do tej pory.
<laughs>
Także nie pasowało im do mnie rodzynek, został cukierek. To jest historia mojego nika. Tak jest.
Ostatnie pytanie, no standardowe. Gdyby nie dart, to?
To pewnie bym sobie znalazła coś innego. Ja uwielbiałam sporty drużynowe, zresztą ja kilka lat grałam w koszykówkę w moim rodzinnym mieście. Miałam okazję też poznać fajne zawodniczki tutaj z naszej polskiej sceny, między innymi Małgosię Dydek, która była niesamowicie wysoka i nawet jak stanęłam na palcach, to jej ledwo sięgałam po ramię. Mam to zdjęcie do dzisiaj i budzi we mnie też niesamowite emocje. Także pewnie bym sobie coś znalazła, ale ja uważam, że w moim życiu nic nie dzieje się bez przyczyny, bo z kolei jeszcze wtedy oczywiście o tym nie wiedziałam, ale to moje trenowanie koszykówki przełożyło się bardzo mocno na darta, ponieważ rzucam technicznie i sama nie wiedziałam, dlaczego tak się stało, tylko doszłam do tego później albo mądrzy ludzie mnie na to naprowadzili. Więc chyba tak miało być, że właśnie ten dart gdzieś stanie na mojej drodze. Nie dość, że załapałam bakcyla, poznałam przyszłego męża, teraz mój syn też bardzo, bardzo lubi grać w lotki, więc no chyba nie mam innego wyjścia, chyba to musiał być dart.
I przetrwałaś szybkie strzały na kanale Dartomanii. Olu,
Wow, udało się dzięki tym wszystkim przeciwnościom.
ja ci bardzo dziękuję za to spotkanie, było to na pewno coś dla mnie fantastycznego. Też jak żeśmy rozmawiali prywatnie, to też dla mnie wiele znaczyło właśnie, że mogliśmy ten materiał nagrać. Ja wam, widzowie, bardzo dziękuję i zapraszamy, bo wy jak to widzicie, to będzie Grand Prix w Krakowie, ale jeśli już, no możemy was zaprosić na następne Grand Prix, które będzie w Tarnowie Podgórnym od razu.
Tak jest, w marcu. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkie dziewczyny zawodniczki tutaj, z którymi się zobaczę już za tydzień, a pozostałych widzów pozdrawiam serdecznie, no i też do zobaczenia przy tarczy standardowo. Kacper, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie do programu, no i my też się widzimy niebawem, mam nadzieję.
Dokładnie, my też się widzimy niebawem, także jeszcze raz wielkie dzięki, a my widzimy się już w kolejnych materiałach.
Dziękuję, trzymajcie się, cześć.